Ciekawe jak tam komentarze. Długo do nich nie zaglądałem. Wytyfy, co za kara za freki? Kocham ten kanał. Twister. Wstawia nową animację. Ja. Wspominam ciągle podoru Twistera. Boże, Twister chyba coś brał. Ja. Wreszcie jakiś dłuższy film. Twister.
Are you sure about that?
Wydoiłbym takiego Azriela. Azriel to Twister, a Azriel to koza. A to oznacza, że Twister to koza. Dum dum dum. O my g, twoja teoria ma sens! Otworzyłeś mi oczy, które były zamknięte niczym Fryskusa. Liczy się tylko hajs. Fajna ma ta kara. Cycuszki. Potencjalnie nieodpowiedni! Dzięki za głupawkę. Gwałcę replay. Nikt. Twister. Pado, pado, pado. Fandom Undertale. Twister chodzi do nas! Twister. Okej. 5 minut później. Do, pado, padoru. Hej! Ziomek Sans nie ma połowy ryjca na miniaturce. XD. Niuch, niuch, niuch. Ach, te dzieła sztuki w tych Azrielkach. Niuch, niuch. Kliknąłem powiadomienie szybciej niż prędkość Frisk uciekający przed Undyne. Kocham. Tak wygląda moja typowa rozmowa z pandą. Ale czy Pandix to Mafet czy Metaton? Ich dziecko.
Wait a minute!
Metaton. Przychodzi następnego dnia. Mafet.
Oh shit. Here we go again.
Komedia. Jak go klepią! Kiedy Undertale! Klepańsko króla ćmów! Mocniej go! A gdyby tak wysłać Marinette Nudesa? To potwierdzone. Wszyscy to ślepi, a Plagg ma milion IQ. Dlaczego Gaster żyje? Bo ma gasteofazę! Ten, kto da łapkę w dół, temu urwę głowę i nasram do szyi. Co to kur... A ja jestem Lila i zepsuję całą zabawę Bemc. I am dinosaur! Życie to odwieczna walka.